Halo, halo widzowie, witam w kolejnym odcineczku z Citiesów. No i na dzisiaj czeka nas kolejna ekspansja miasta. Troszeczkę poprzez takie szybkie stawianie w ostatnim odcinku budyneczków zapomniałem o podstawowych serwisach, jako iż nasza służba zdrowia wygląda teraz tak jak w Polsce, czyli kuźwa nie ma miejsca. To trzeba to nadrobić i porozstawiać trochę tego. Narzekają na co? Na niestabilne usługi internetowe i szkółki podstawowe, nie? No jedna szkółka podstawowa by się jeszcze przydała, żeby zwiększyć rozwój miasta. Jak najbardziej. Oraz z czym tutaj mamy jeszcze problem? Internetem, tak? Z dwa maszty by się przydały takie do neta. One generują hałas lekki. No tak naprawdę coś za coś, nie? Tutaj ich łapię. No jeden maszt to na razie musimy wystarczyć. I zwiększymy sobie tylko zasięg, bo tutaj mamy zwiększenie ruchu tej sieci, także kinda whatever. No i zasięg jest całkiem spoko, niemalże każdy ma dostęp do neta, nie? Dzięki jednemu masztowi. Dobra, spoko, czyli jakby na tym już trzeba tutaj się zastanawiać. Trzeba tutaj zadbać o to, żeby już sklepy mogły stać prędzej czy później. No i elegancja. Ta dzielnica tutaj się tak w miarę też trzyma. Tutaj moglibyśmy zrobić przemiał taki troszeczkę. Bo to są takie mieszkania, czyli... Kurde, bo... Aha, czyli moglibyśmy dać tanie mieszkania między nimi. No i spoczko. No i teraz tak naprawdę jedyne co nas tutaj jest w stanie uratować to jakiś kredycik, żeby dokupić 9 tilesów. Jest to 162 tysiące na miesiąc, a koszt 600 tysięcy. No, nie jest to za bardzo pocieszające. Opłata taksówkarska na 50 poproszę, dziękuję.
No troszeczkę tutaj mamy lipę, nie? Bo jakoś musimy wejść w ten rozwój. Teraz tak, gdzie tu były pieniążki, żebym kredyt sprawdzić? Mogę wziąć maksymalnie, no tak, załóżmy 800 koła, nie? Mi się wydaje, że będzie stabilnie. Na rozwój. No i teraz jako taka to idzie. Jeszcze musimy dokupić teraz tilesy. To chociaż 3, nie? Jest <laughs> 17 dolarków do przodu. Elegancko. <laughs> Teraz tak stoimy z zasobami. No, moglibyśmy tak naprawdę ten kawałek tutaj wykorzystać na to, żeby wydobyć trochę tego kamienia i różnych rud. Jest to jednak potrzebne, nie ma co ukrywać. No, tutaj gdzieś kamień powydobywamy, tutaj rudy. Tylko tak, żeby samo zagrożenie hałasem było, też trzeba na to patrzeć. Zanieczyszczenia powietrza to powoduje, nie? Jak to z wiatrem wygląda? Wait a minute, wait a minute. No, to na tą wioskę wtedy poleciało. No chyba że tutaj. Do tego nie będziemy wtedy ruszać kawałku. Tutaj się zbuduje to, wtedy wiatr będzie mniej więcej w tą stronę leciał, czyli będzie spokój.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin. Increasing areas of forest are being engulfed by flames.
No, coś takiego chyba prędzej.
Thick smoke rising from the fire makes the air dangerous to breathe. Citizens are advised to vacate any premises near the fires and remain at a safe distance until emergency services manage to get the fires under control.
Będziemy barely na ten zero. No bo kurczę, nie chcę, żeby... Bo później to i tak będzie taka chmura leciała z tymi zanieczyszczeniami, że to zaboli naszą wioskę, nie? Jak to tutaj już wygląda, no widzicie, nie? To już jest mniej więcej tutaj zanieczyszczone. No. I to prędzej czy później tak samo by wyglądało w tę stronę. Chociaż, unless... No tutaj jak postawię, to na pewno poleci na wioskę, nie? Więc tutaj trzeba to zrobić. Bez dwóch zdań. Na pewno intersekcja jeszcze się jedna przyda, nie? Ale to wtedy już powinna być ta.
Zbyt stromy spad. Musimy jeszcze wyrównać teren. Teraz powinno się udać. Dokładnie. Musimy też to w miarę szybko ogarnąć, żeby uniknąć. Nie chcę, żeby to rondo się rozjechało. O! Spoko. Też jest git. Stąd jeszcze jedna stróżka pójdzie, to może zrobimy jakąś farmę. Będzie G. W sumie de facto moglibyśmy stąd pociągnąć drogę, która nam tutaj która nas doprowadzi do tego. Coś takiego. No i na tym się tutaj rozbudować, nie? Po prostu. Tak, wiatr nie powinien przeszkadzać. Nawet jakbyśmy tutaj sobie maksymalnie dotąd gdzieś postawili, to ewentualnie na pojedyncze budynki tutaj by zahaczyło, nie? Raczej powinniśmy być fine. I tak naprawdę stąd możemy już sobie stworzyć później drogę, która no, możliwe, że zakończy się tutaj. A stąd poleci kolejna droga, ewentualnie takiego tutaj na kolejną wyspę. Coś tak mniej więcej w planach tu mam. No i tak naprawdę już tutaj, żeby to była jednak droga wolniejsza. Tylko stwórzmy sobie, żeby ta autostrada jeszcze sobie poszła kawałeczek. Tak dla mojego spokoju, nie? Tuż tej drogi będzie to stało. No i teraz na podstawie tego muszą powstać Te spoty z tym. Teraz wchodzimy w to. Teraz tak z węglem na pewno potrzebujemy. No 20 ton deficytu ze względu na naszą elektrownię, nie? Powinniśmy być teraz samowystarczalni. Ropy nie ma. Ropa jest tam dopiero. I do złej drogi to postawiłem jeszcze. Rancko. I kamyk jeszcze potrzebuję. Kamyk też powietrze zanieczyszcza. A chcąc nie chcąc potrzebujemy trochę tego kamienia. Zaraz to poprawimy sobie od razu. Elegancio.
You're listening to Deluxe Relax with Alice Brash. Don't go away.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boat.
I sprawdźmy.
There's no sinking this boat, Glenda.
A housing shortage is driving up prices in the area.
Po tej stronie będą jeszcze te, czyli to zmniejszamy teraz.
That's right, Glenda. But apparently that's not all good news. We're joined today by an expert guest, Professor Nutbutter.
Welcome, Professor. So a housing shortage is bad for the people trying to move here, right?
Mieści się tutaj dróżka,
Humans are programmed to desire certain representations within daily life
żeby za blisko jedna drugiego nie stało.
which are entirely apart from the actual rewards enjoyed. For example, consider capital.
One final question, Professor. Is the housing shortage going to make me richer?
By certain metrics, perhaps yes, in the short term.
I like the sound of that.
But what we are discussing is the study of a statistical abstraction and its effect on the human.
Jezu, to panie tego samego radia w kółko to jest jednak pain, nie?
Thank you, Professor.
It is a question of priorities.
Teraz będziemy musieli połączyć te ścieki tutaj, nie? Nie wspominając o prądzie. Dobra, i powinno być fine. No i pierwsze firmy niech już powstają tak naprawdę. Wszystko tak, firmy. Więc tutaj będą też trochę mniejsze, wiadomka. Nie wiem, jakie oni będą chcieli budować. Małe, duże. Prądu nie mam, przecież podłączyłem wam prąd. A, mamy problem z dostępnością elektryczności. Nie wyrabia już nam ten. No i to jest właśnie problem X, nie? Jak tutaj z prądem to wygląda? Czym się chcemy bawić w energię odnawialną? No w teorii tak. Przy firmach mogłoby to sobie stać. Także generowałoby piątkę, nie? Chociaż coś w okolicy piątki. Anarchię sobie włączymy, no bo jednak jestem zdania, że to mogłoby sobie stać obok. Nawet na działce im. Tak serio to no. Pierwsza piątka. I trochę już generują, nie? To jest właśnie zawsze coś. To teraz trzeba to chcąc nie chcąc ulepszyć. No właśnie dodatkowe koszta, nie?
Dobra, mam nadzieję, że te trzy nam starczą. Biura byłoby dobrze dodatkowo otworzyć. Jeszcze pamiętajmy o tej jednej drodze w tę stronę, która ma nam posłużyć za farmy. Mam wrażenie, że to rondo może być za mało przepustowe na później. Stwórzmy, że się tutaj połączymy tak. Dzięki czemu tak naprawdę ruch zmieni. No i spoczko. Teraz tak. I tutaj mogę mieć gospodarstwa rolne, jak dobrze. No w tym miejscu gdzieś mniej więcej. Tylko teraz te gospodarstwa rolne produkują co? Hałas. Spoko, nam to nie przeszkadza. Nadwyżka, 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 super. Nadwyżki można się zawsze pozbywać, także git. Zastanawiam, jak to zrobić, nie? Sensownie. Ale sobie o, zakład mleczarski mamy odblokowany. Fenomenalnie. Kolejna. Gdzie są drogi? Gubią mi się teraz. Można dać tutaj jakieś small rondo. Niech sobie będzie. No i git. Tutaj jeszcze jedna faremka.
Beka, bo niby surowce do wydobycia, ale z drugiej strony, z jednej strony nie potrzeba, nie? Niby tego. Też nie wiem, jak to ta gra liczy. W teorii miało być naprawione, ale jak zwykle. Możemy jakiś nowoczesny dom tutaj postawić. O. Już się tu ludzie wprowadzili, rozumiecie to? Postawiłem i od razu cały osiedlony. Panuje tu bieda, tak? <laughs> Krzyki. To win-win. A tak tutaj się za bardzo ludzie nie chcą wprowadzać. Może ze względu na brak parków. Ale kto wie. Dobry park na osiedle, nie? Jeden taki park nie wszędzie sięga. Dobra, mając to zrobione, to zrobione. No kolejne tiles tak naprawdę trzeba kupować, widzowie, nie? To jest ciągły rozwój. Ewentualnie to jeszcze wioseczkę można jakąś dupnąć. Akurat będą mieli blisko do pracy. I można, nie? Jeszcze będzie jeden, może totalnie taką małą, małą wiochę, nie? Jak skręci tutaj szybko. Już szukał interesu. Chaosu. Taka totalnie turbo mała miejscóweczka, niech sobie tutaj będzie.
Nawet wiecie, z takimi polnymi trochę drogami.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin. Radar readings indicate a tornado is approaching the city and will be visible soon. Citizens should seek immediate cover.
Tornado approaching city. Where? No, to już takie straszniejsze, bo bliżej, nie? No, mamy pierwszy trafik na tej ulicy. No, głównie spowodowany brakiem innych wjazdów do tego. No, bo tutaj tak naprawdę zdarzają się dwa ze sobą skrzyżowania, nie? To jest issue. Dobra, ale wydaje mi się, że już raczej załagodzona sprawa. No, jest git. Dobra, dajemy tutaj możliwość sobie ludziom pomieszkania na takich wolnych domkach, że tak to ujmę. Jakby jednak nie patrzeć. To są ludzie, co tak sobie chcieli na wypizdowie pomieszkać. Dajmy im taką możliwość. Teraz im postawimy jakieś też prowizoryczne sklepy, ale po inne usługi będą musieli jechać dalej, nie? No wiadomo, zostawimy ich z takimi basic usługami. No ile ktoś tu będzie chciał postawić, nie? Jakiś sklepik. No i nawet takie wypizdowie powinno mieć mimo szpital. Nie tyle co może co szkołę podstawową, a sam szpital. Tam się gdzie go tylko postawić, nie? No ale na szpital to będzie to podstawa, nie? No załóżmy, że nawet i tutaj.
Te sklepy bym postawił obok tego szpitala.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts. We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events. This has been a local public service announcement.
Przecież my nie mamy nawet problemu z prądem już. Jakie blackouty? Aż ja się zrobiłem confused.
Welcome, everybody. It's that very special time of day when our listeners get to Ask Alice. We've got a lot of questions here for you.
Just pick a nice, juicy one.
Oh, all right. Let's see. This one's from Levi. There's been a lot of zombie shows recently. Do you think they could be real? And could they maybe be nice instead of horrible?
Oh, that is a good one. I have some friends high up in the insurance industry, and they tell me zombies are very real.
Wow, jesteśmy rozkwitającym miasteczkiem już.
Well, they're keeping a lid on it for now, but they're completely rethinking life insurance.
Really?
You want those walking corpses collecting benefits on their own deaths? But the best thing for a zombie outbreak is heavy metal.
No i tutaj tak naprawdę nic nie będziemy ruszać, nie?
They like it?
Oh, very much so.
Niech sobie tak już tutaj mieszkają.
And eat a good healthy breakfast beforehand in case you have to run a long way.
Now that is good advice.
Co nam dał kolejny tutaj kamień milowy?
You're listening to Deluxe Relax.
Limit pożyczek, ciężki ruch, zaawansowana kontrola zanieczyszczeń.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
To w przypadku, jak zaczniemy już tworzyć tę dzielnicę, to zaczynało mieć sens.
There's no sinking this boat, Glinda.
Ale raczej będzie już G.
And on to our main feature story.
Dobra, widzowie, na tym momencie zakończymy.
The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
27 minut. Dużo nie zrobione. Mała wyseczka tak naprawdę, kredyt wzięty, powolna rozbudowa, ale raczej po skończeniu tej pierwszej wyspy
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mocktail.
i podłączeniu gdzieś ruchu kolejowego, który jest też planuję tutaj zrobić, znaczy kolejowego, głównie towarowy, nie?
Or so my wife tells me. That's good for business and good for the community.
Thanks, Jim.
Jednak jest mała dosyć wysepka, więc ona nie potrzebuje jakiejś komunikacji miejskiej jeszcze.
Be back.
7000 osób, no dobijemy 10k, jak 10k osób się zmieści na tej wyspie, robimy komunikację miejską, tak, na tej zasadzie. Dobra, na ten moment kończę. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Także dzięki, do zobaczenia, cześć.